Jak to mówią, czego nie można kupić? Czasu. Ale w tym przypadku czas został spożytkowany bardzo dobrze. Otóż mija dwadzieścia pięć lat, powtórzę, dwadzieścia pięć lat, odkąd Stowarzyszenie Otwarta Rzeczpospolita rozpoczęło działanie. I od tamtego czasu dzielnie walczy z wszystkimi izmami, od antysemityzmu przez różne inne izmy i jest bardzo potrzebna. Kochani, wszyscy, ty Przemku i twoi współpracownicy, przyjaciele, wszyscy, którzy zetknęli się z Otwartą Rzeczpospolitą, składam wam najserdeczniejsze życzenia i jestem w rozdwojeniu, ponieważ z jednej strony życzyłbym wam, żebyście już nie musieli walczyć z tymi wszystkimi izmami, a z drugiej strony bądźcie dzielni i walczcie, bo również dzięki wam udało się przynajmniej wrócić na drogę demokracji i, i, i na razie idziemy w tym kierunku. Trzymam za was kciuki, jestem Mirkiem Oczkosiem i bardzo serdecznie wszystkich, wszystkich, którzy są w stowarzyszeniu i którzy sympatyzują z Otwartą Rzeczpospolitą, pozdrawiam od serca. Pa.